No i mamy kolejny dzień. Ja już dotarłem na pierwszy punkt rozładunku. Mam jeszcze drugi punkt. Rano się podpiąłem. Naczepę już mam. Wszystko ok. No ale faktycznie na rondach, wjazdach, przejazdach cały czas korzystam. Teraz tak tutaj się zamyśliłem, bo muszę obserwować. Będą mnie tam niby wołać. Żebym przyszedł jeszcze raz pod bramę, bo tam oczywiście trzeba czekać na magazyniera. Z tego przycisku tutaj korzystam namiętnie. Każde rondo, każdy wjazd. Podnosi się tył. No bardzo blisko jest naczepa, koła. W sensie osi napędowej kół na bliźniaku. I to jest, kurczę, naprawdę duże ryzyko, żeby gdzieś nie pohaczyć na tych naszych pięknych przejazdach, rondach. Teraz też tutaj jechałem jedenastką krajową, no to tam są takie te uskoki, przeskoki. Budują drogę, także no generalnie rzecz ujmując trzeba na to mocno uważać. No i nic, czekam. Mam nadzieję, że szybko pójdzie ta pierwsza zrzutka. No a potem szybko na drugą zrzutkę. No i mam nadzieję jakiś ładunek dalej, kurczę, bo jest naprawdę lipa. Kiepsko, kiepsko. No i dobra. Jestem na stacji po rozładunku. Pierwszy punkt zdjąłem, teraz jadę na drugi punkt i na tej stacji tutaj kupiłem ten oto tutaj o to urządzonko, żeby mógł korzystać sobie z wtyczki tej 24, czyli korzystać z przetwornicy, a co za tym idzie, korzystać z laptopa, co jest w moim przypadku bardzo istotne, ale i tak jestem zły, bo zapomniałem, zostawiłem w domu słuchawkę Bluetooth, mam tutaj ładowarkę, zostawiłem słuchawkę w domu, także muszę korzystać z takich zwykłych starych słuchawek, a jest to wyjątkowo niewygodne. Mam ile do tej zrzutki drugiej? Do drugiej zrzutki mam 65 km. Dobra, mam nadzieję, że szybko pójdzie. Teraz szybko się zapinam w pasy, bo jak się nie zapnę w pasy, to będzie tiding, tiding i ogień. Super, od razu pokazuję na bieżąco. Świetnie ten podłokietnik jest mega wygodny. Super. Ruszam na ten rozładunek i tu chciałem wam pokazać, teraz przed chwilą tu mnie wyprzedziło ciekawe zjawisko, ciekawy pojazd na niemieckich numerach. Kamper, taki kurczę, na podwoziu Mana, przygotowany jakaś taka wyprawówka z prawdziwego zdarzenia. O, stoi tutaj. Chyba się na dłużej rozkładają, bo teraz widzę, że antena satelitarna może do jutra sobie zostają. No albo nie wiem, czy to jest jakaś, zobaczcie, czy to są jacyś, nie wiem, badacze, poszukiwacze. No kurczę, wygląda, aha, w ogóle ta zabudowa podeszła do góry. To było przed chwilą takie normalnie niskie, a teraz to się jakby zrobiło piętro, co się rozsunęło. No niesamowity sprzęt, ja cię kręcę.
Ciekawy jestem, dokąd oni jeżdżą, co oni robią, czym się zajmują. Ale wygląda to jak z jakiegoś, nie wiem, filmu katastroficznego. Jacyś, nie wiem, łowcy burz albo inni szaleni badacze, którzy badają zjawiska, o których my jeszcze nie wiemy. A za chwilę, nie wiem, ziemia pęknie na pół. Jak to w jakichś filmach katastroficznych. No dobra, chyba za bardzo się, że tak powiem, rozbujałem w swoich rozważaniach. Mam nadzieję, że szybko pójdzie ta zrzutka i że będzie kolejny ładunek. Bo na razie kiepsko, a trochę się obawiam nam tej zrzutki, bo to też tam w Złotowie muszę przez miasto przejechać. A wiadomo, no, że teraz mi tutaj bardzo zależy, jeżdżę bardzo delikatnie, bardzo, bardzo ostrożnie, żeby nic nie uszkodzić. Trochę mam takiego stracha cały czas. Jeszcze się tak do końca w niego nie wjeździłem, powiedzmy. Ale ogólnie jeździ mi się nim bardzo fajnie, bardzo dobrze. Tylko jeszcze muszę tak się nim bardziej pewnie poczuć, o, w ten sposób. No i pięknie poszło. Wreszcie naczepa pusta. Od piątku, od godziny 12 mieliśmy to na naczepie. Znaczy nie. Naczepa stała na placu. Od piątku od 12 załadowana tym towarem. Tata miał ładować w nocy, załadował wieczorem. Przez co przyjechał wcześniej, no ale już tego piątego rozładować nie mógł, bo oba rozładunki były na poniedziałek. Ja miałem to rozładować w poniedziałek, czyli wczoraj. No ale przez te zamiany aut i tak dalej to nie wyszło, no i niestety. O kurde. No i stało się. Gość z biura mnie zaszedł. Ja go nie widziałem. Gadam, nagrywam. A on do mnie z papierami idzie, jak taki debil, sam do siebie gadam z komórką. Matko boska. Co za wstyd. Nie no, oczywiście żartuję. Znaczy no trochę głupio, nie? Bez przesady, że tam wstyd, trochę głupio. Dobra, mówiłem co ja mówiłem, no, że po prostu przez te wszystkie zawirowania, no tośmy z towarem zostali od piątku do wtorku tak naprawdę ta naczepa stała załadowana, także no kurs życia, można powiedzieć, że w tym czasie, co mieliśmy tą krajówkę, to by można było do Hiszpanii zajechać i jeszcze pewnie powrót załadować. Dobra, teraz muszę rozkminić, jak stąd wyjechać. Jadę na załadunek. Niestety tylko do Poznania. Na razie nie mam dalszego kursu, jest zimno. A ja się narobiłem, bo miałem pełno pasów, kątowników i mat. Wszystko trzeba było pochować, posprzątać. Bo ja teraz jadę ładować na dwie strony, ale bez pasów, także było co robić. Dobra, włączam się potem.
Przyjechałem na załadunek i teraz będę pierwszy raz próbował ogrzewania postojowego tego. Teraz to jest takie ogrzewanie, które wykorzystuje to, że silnik nadal jest ciepły. To co prawda sobie ustawiłem na 21,5. No to jest tak akurat chyba. Od razu się uruchomiło. Zobaczymy, muszę zlokalizować, skąd w ogóle to ogrzewanie w cudzysłowie leci. Ale słyszę, że działa, bo zaczęło sobie delikatnie mruczeć. Ja się śpieszę bardzo, bo zaraz pewnie będą mnie wołać, a ja właściwie dzisiaj nic konkretnego nie jadłem, więc szybko się biorę za jedzenie, a potem się będę oczywiście włączał i dalej opowiadał, bo muszę w ogóle opowiedzieć o tym, jak to się stało, że ja tą ślicznotką jeżdżę. O, długo nie musiałem szukać, po prostu leci z nawiewów. No tak, bo to jest ogrzewanie mokre, tak zwane, czyli po prostu z nawiewów leci ciepłe powietrze. No zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Zawsze się trochę tego mokrego ogrzewania bałem. Zobaczymy, jak się tutaj będzie sprawdzać. Dojeżdżam do rozładunku. Jest godzina 18:30. Jutro to całe święto. Niestety nie ładuję dzisiaj nic więcej. Miałem nadzieję, że jakiś dalszy kurs się uda załadować. Nie wiem, jutro wieczorem po zakazie, albo nawet na zakazie, bo byłaby opcja załadunku towaru, który może jechać w zakazie. Sobie pojadę, no ale niestety nie ma roboty, jest kiepsko z ładunkami. Dlatego doładuję dopiero w czwartek rano. A dzisiaj jadę do domu. No. Normalnie człowiek się powinien cieszyć. No i ja się cieszę, oczywiście, że się cieszę, że jadę do domu, ale chętnie bym już gdzieś tą ślicznotką pojechał dalej, kurczę. Bo coraz bardziej się tutaj zaczyna mi wszystko podobać. Zaczynam się układać. Wczułem się, że tak powiem, w to auto. Naprawdę bardzo fajnie mi się nim jeździ. I robi wrażenie, naprawdę robi niesamowite wrażenie z zewnątrz. To jest, kurczę, no w środku zresztą też, ale ten kolor, te naklejki, nie wiem, te pasy, napis XF, naprawdę robi mega, mega wrażenie. Nawet teraz byłem na załadunku, to jakiś kierowca na niego zwrócił uwagę, przyszedł powiedzieć, jaki ma super kolor, że jak wjechał, to zaraz pierwsze co to jego zobaczył. No naprawdę jest no DAF, samochód, który gości na naszych drogach od bardzo, bardzo, bardzo dawna, a ta kabina to przecież od lat 90. tak naprawdę, tylko tutaj ten przód jest zmieniany, jakieś kosmetyczne zmiany są. Ta 106 też już jest, przecież mamy 2020 rok, ona jest teraz, nie wiem, czy ten model jest, kurczę, od 17 roku, chciałem to sprawdzić, no sprawdzę, dokładnie się dowiem. W każdym razie, no już jakiś czas jeździ, ale cały czas potrafi robić wrażenie, no bo po co właściwie zmieniać coś, co jest dobre? No jest ten samochód piękny, I co tu dużo gadać, no. Można się w nim zakochać, jakby nie było. Także ja też niestety zaczynam, nawet już dzisiaj miałem myśli, że a może by takiego kupić faktycznie nowego, znaczy oczywiście wziąć w leasing i gdzieś na mieć zerodówkę wyruszyć. Tak samo z Manem też miałem te myśli. Tak się zaczyna jeździć taką nową furą, wszystko fajne, piękne, nowe, pachnące. Jedzie się super, cichutko, automatyczna skrzynia biegów. No, tak się zaczyna rozkminiać, a może faktycznie by spróbować gdzieś na dalsze trasy. No, ale dobra, jeszcze włączę się na rozładunku. Będę leciał na pusto do domu i opowiem to, co mówiłem we wcześniejszym wejściu, co to się stało, że jeżdżę tym Dafem. No, jestem już na rozładunku, stoję pod rampą, czekam. Na razie się nic nie dzieje. Światło zielone, ale wiecie, to jest to złe zielone, czyli jeszcze nic nie zaczęli. A potem jest to dobre czerwone i jeszcze lepsze zielone, jak już skończą. No ale niestety jeszcze, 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 jeszcze czekam. Jeszcze jest złe zielone. Naprawdę się nie mogę na to auto napatrzeć, kurczę. Coraz bardziej mi się podoba. Coraz bardziej się zakochuję. Robi wrażenie niesamowite w tym kolorze. Ludzie na niego też zwracają uwagę. Byłem na załadunku, mówiłem to? Chyba mówiłem o tym, że ten kolor, że gość się pytał, czy gość mówi jaki super kolor. Dobra, to o tym mówiłem, to już się nie będę powtarzał. Przepiękny jest. Wczoraj przyjechałem, bo zostawiłem ciągnik pod domem rodziców. I powiem szczerze, że takie zajebiste uczucie, takie no, dziwnie, dziwnie wręcz wygląda samochód z prospektów, samochód, który się dotychczas niedawno tylko widziało na jakichś właśnie folderach reklamowych czy ogłoszeniach sprzedawcy, a on stoi pod domem, bo chodzi o to malowanie konkretnie. Nie tyle o model samochodu, ale o to malowanie, że to aż dziwnie po prostu się robi, że takie auto stoi pod twoim domem w tym malowaniu. Tak dziwnie, fajnie, bo oczywiście bardzo mega pozytywnym tego słowa znaczeniu. Także tak to wygląda. No a dlaczego mam Dafa? To jest najważniejsze pytanie. Właściwie może wejdę do środka i opowiem o tym. Znacznie cieplej, wygodniej i przytulniej w środku. Do takich opowieści. Jakiś czas temu, nie wiem, 3 albo 4 tygodnie to było, bardziej chyba 4. Jednego dnia zaczęła nie domagać moja Renata i Renata taty.
U mnie zaczęło się pojawiać to samo, co było przed tą najgorszą awarią, jaką miałem w tym roku, czyli te obsady wtrysków. Znowu dziwnie zaczął kręcić. Znaczy, zapalał za każdym razem, nic się nie wyświetlało, ale długo kręcił, tak jakby pierwsze symptomy, które pojawiły się jakiś czas temu, dłuższy przed tą pierwszą awarią, znowu wróciły. No i byliśmy źli, że chyba jednak coś jest nie tak, że samochód musi iść do poprawy, że coś jest nie tak, że jest to samo się dzieje, co było. Także się bałem, to było jakoś tam rano się zaczęło to dziać, wiadomo, podpalenie rano, potem jedno, drugie. Się to powtarzało, więc się bałem, że po prostu koniec dnia będzie taki, że znowu się wyświetli ten komunikat i no i już z duszą na ramieniu będę jechał, a tym razem byłem akurat to nie, to się akurat ściągałem w Gorzowie, ale miałem tam kolejny punkt, miałem rozładunku w Szczecinie, więc jechałem dalej, teoretycznie powinienem się oddalać, więc tutaj w moim się pojawiły te problemy, a u taty zaczął się wyświetlać dymek od AdBlue i już zaczął się świecić na stałe, czyli jakiś już się tam pojawił problem z tym AdBlue, więc wystraszyłem się, że w tym momencie zostaniemy bez dwóch ciągników, w sensie będzie awaria na dwóch samochodach, no a to wiadomo, jest już poważny problem, poważny przestój. No i postanowiłem poszukać jakiejś testówki, w sensie ja oczywiście nosiłem się z zamiarem, żeby się zgłaszać do handlowców, do producentów po te samochody testowe, z tego względu, że chciałem raz nie tyle testować dla siebie, ale też tutaj na kanał, no bo raz, że mi to sprawia super frajdę, a dwa, że jest to, myślę, że coś ciekawego, jakieś tam inne ciężarówki, bo nie wiem, ja na przykład jako pasjonat samochodów to mogę oglądać test jednego samochodu, znaczy głównie ciężarówek, bo tak osobówki może mniej, ale jeżeli by były ciężarówki, na przykład, nie wiem, test, czy po prostu prezentację, bo uwielbiam oglądać prezentację danej marki, nie wiem, różnych tam twórców, czy u różnych po prostu prowadzących dany kanał, bo po prostu interesuje mnie z perspektywy każdego z osobna, co o danym samochodzie może powiedzieć, więc mimo że te samochody, które są już jakoś znane, bo DAF wiadomo jest znany, MAN jest znany, no to myślę, że jest to coś ciekawego dla kogoś, kto takim samochodem nie jeździł, albo chciałby zobaczyć, jak ma w środku, albo co po prostu ktoś inny o tym samochodzie myśli. Więc myślę, że te testy, prezentacje ciężarówek to jest ciekawa sprawa. Ale mówię, poczekam jeszcze z tym, bo może, nie wiem, trochę, żeby się kanał trochę rozwinął, żeby faktycznie jakoś do większego audytorium trafić. No ale tego dnia po prostu, no już najzwyczajniej w świecie stwierdziłem, że spróbuję, może a nuż się uda. Raz, że to podratuje naszą sytuację, że tak powiem w cudzysłowie firmową, a dwa, że no będę miał ciekawy materiał. No i zadzwoniłem Pierwsze co zadzwoniłem właśnie do Dafa, bo miałem kontakt cały czas do handlowca. Bardzo w porządku gość, który mi dał tą testówkę pierwszą, którą miałem tak półtora roku temu. Tego białego lowdecka, którego też są zdjęcia <clears throat> na Instagramie. Wtedy to pamiętam, byłem w ciężkim szoku, bo dla takiej malutkiej firmy jak moja, tak nieśmiało zadzwoniłem, zapytałem się, bo mój kolega miał. Się okazało, że nie ma problemu, jak najbardziej. Jestem wpisany na listę, a wtedy, nie wiem, po 2 czy 3 dniach był już od razu telefon, że ktoś tam z listy wypadł, czy nie chce go przypadkiem odebrać już na ten weekend. Także wtedy to mi poszło super łatwo, super było, naprawdę w ciężkim szoku byłem i bardzo zadowolony z tego tytułu, że tą testówkę wtedy tego Dafa dostałem. No i ze względu na to, że tak był dobry kontakt i takie mega fajne potraktowanie, powiedzmy, no nie klienta, no kogoś, kto mógłby zostać klientem, no ale niestety nie zostałem klientem Dafa, ale zostałem tak super sposób potraktowany, to postanowiłem spróbować zadzwonić. No i powiedziałem, jak wygląda sytuacja, że mam kanał na YouTubie, że takie prezentacje, testy ciężarówek przeprowadzam, że bardzo chętnie bym po prostu jeszcze raz pojeździł sobie takim samochodem i jednocześnie zrobił jakieś filmy. No a z drugiej strony po prostu też mówię, że mam taki problem i pomogłoby mi to z tego względu, że mam samochody, mam awarię samochodu poważną. No i pan Bartek stwierdził, że musi się skontaktować, bo to wiadomo, nie jest taka oczywista sprawa, ze względu na to, że już taki samochód na testach miałem. No i jak się okazało, został mi ten samochód udostępniony, także naprawdę chapeau bas firmy DAF, super, super podejście, jestem bardzo wdzięczny. I no dzięki temu mam ten super wóz na 2 tygodnie i mogę też go pokazać i, że tak powiem, przeanalizować z każdej strony. Będziemy się nim, że tak powiem, zajmować. Także jeszcze raz muszę powtórzyć, że po prostu super i bardzo, bardzo dziękuję. No a jeszcze oprócz tego, ale to na razie jest tylko taka zajawka, będzie też taka, można powiedzieć, niespodzianka i dla mnie super sprawa związana z samochodami marki DAF też pojawi się na kanale i nie będzie to związane, tak tylko rzucę takiego teasera, taką zajawkę, że nie będzie to związane z transportem takim, z takim rodzajem transportu, jaki wykonuję na co dzień. Także podsumowując, kolejny raz, właściwie pierwszy raz to było z Manem, teraz z Dafem, no czyli tak, można powiedzieć, że kolejny raz YouTube daje mi niesamowitą szansę, niesamowitą frajdę i możliwość pojeżdżenia takim super nowym wozem, no i zrobienia jakichś tam ciekawych filmów. Także no, DAF niesamowicie pomógł, udostępnił samochód, do tego jeszcze miałem możliwość skorzystania ze szkolenia takiej ekonomicznej jazdy i w ogóle użytkowania tego samochodu, także to jest jedno na przykład super plus, zresztą nie tylko wykorzystam to do jazdy DAF-em, ale też po prostu w innych swoich samochodach. Takie w sumie ciekawostkę, czy może nie ciekawostkę, ale dobrą radę, którą dostałem od tego trenera. Wszystko będę się starał, mam nadzieję, będę potrafił przekazać w tych kilku filmach teraz, które będą o tym Dafie, i myślę, że będzie tych filmów więcej, bo już na przykład dzisiaj nagrałem tyle materiału, że chyba to taki bonusowy film wrzucę trzeci w tym tygodniu, taki po prostu vlogowy też, między innymi przez to, że jest to święto, także będę miał to czas zmontować. Ale też co się stało, dlaczego, co się stało, że z tymi naszymi ciężarówkami, w sensie z tymi awariami, o których mówiłem, no bo w taty Renacie wystarczyło przeczyścić, wypiąć, wpiąć jeszcze raz wtyczkę <laughs> przy pompie i jest wszystko ok, na razie przynajmniej wszystko w porządku, albo się nie, ten dymek się nie wyświetla, jest wszystko w porządku. U mnie jakoś problem z tymi obsatami minął, bo zaczął normalnie zapalać. Nie wiem, czy to też potem już mówię, kurczę, może miałem niedokręcony któryś bak, może on trochę łapał powietrze, bo miałem mało paliwa też wtedy. Może to z tego tytułu się działo. Na razie ten problem minął, może wróci, nie wiem. Jest na warsztacie, będzie to sprawdzane. Mam nadzieję, że dojdą. W każdym razie przed teraz odbiorem tej testówki w tym tygodniu, tak by Renata już wiedziała, że po prostu może sobie odpuścić i może, nie musi już dłużej wstrzymywać, że po prostu może pokazać symptomy awarii. Coś się zaczęło dziać z hamulcem wydechowym plus powiedzmy układem wydechowym, w sensie słychać, że gdzieś jest przepalony, bo dostał takiego basowego dźwięku. Hamulec górski nie hamuje, przynajmniej bardzo słabo, dziwne dźwięki z siebie wydaje, takie syczenie, gdzieś jakaś tam jest nieszczelność prawdopodobnie. Także mam nadzieję, że to nie jest związane z turbo, no, bo też trochę może inaczej słychać turbo przez to, że się rozszczelnił hamulec górski prawdopodobnie. I też trochę inaczej to słychać, bo moc ma i wszystko w porządku. No w każdym razie jak te symptomy wystąpiły, no to już nie ma co, trzeba ją ostawić na warsztat. Nie jest już też na warsztacie, także nie obrazi się, bo to był jej zamierzone działanie. Jest u pana doktora, a my możemy, w sensie ja, jeździć dafem i dzięki temu, no wiadomo, że straty będą tak czy siak, ale ograniczone dzięki temu, że przynajmniej że samochód, że nadal można zarabiać. A jeszcze zanim wpadłem na pomysł, żeby po te testówki dzwonić wcześniej, no to ja nawet próbowałem wynająć ciągnik, ale to nie jest takie proste, bo wynająć ciągnik można tylko tak naprawdę na dłuższy termin, znaczy na dłuższy termin, minimum miesiąc, ale no to się wtedy już mija z celem, bo wynajęcie. No i tyle. Kończę ten odcinek, kończę dzień. Niech się zapali czerwone. Jadę na bazę i do domu. No i niestety jutro, albo stety, no stety, znaczy wszyscy w domu. Tata przyjdzie jutro koło południa, a tak wszyscy stoimy w domu, także mamy dziurawy tydzień i to na pewno da radę odczuć. Niestety. Dobra, na razie.